Wielkanoc to okres, w którym dochodzi do największej liczby wypadków i kolizji drogowych. Nasza redakcja sprawdziła, jak wypadły tegoroczne świąteczne statystyki w Komendzie Powiatowej Policji i S P Z O S w Kraśniku.
W tym roku Komenda Powiatowa Policji ma optymistyczne statystyki po wzmożonym ruchu na kraśnickich drogach, jaki miał miejsce w trakcie świąt wielkanocnych. Od Wielkiego Piątku do poniedziałku doszło do jednego wypadku drogowego i kilku kolizji. Mniej osób niż w dniach przedświątecznych przywieziono do Izby Wytrzeźwień.
Podczas akcji świątecznej Bezpieczny Weekend doszło do jednego wypadku, w którym jedna osoba została lekko ranna, sześciu kolizji, zatrzymaliśmy również sześciu nietrzeźwych kierujących, w tym dwóch rowerzystów. Także akcja na terenie naszego powiatu przebiegła bezpiecznie z uwagi, nie, iż nie było ofiar śmiertelnych.
A jak tegoroczne święta przebiegały w kraśnickim szpitalu?
Święta wielkanocne, jak również cały okres okołoświąteczny był dość spokojny w funkcjonowaniu Szpitala Powiatowego w Kraśniku. Nie odnotowaliśmy jakiejś zwiększonej ilości zachorowań na większość schorzeń. W sobotę przed Wielkanocą miał miejsce jeden wypadek drogowy. Na całe szczęście poszkodowanym nic poważniejszego się nie stało.
Jak informuje Komenda Powiatowa Policji, Powiatowy Szpital w Kraśniku, tegoroczne święta wielkanocne były wyjątkowo spokojne i bezpieczne.